Dzień dobry wszystkim. Jak widzicie, mam pełną samoobsługę, ponieważ musiałem usiąść, uprzednio włączywszy tablet, dzięki któremu nagrywam dzisiejszą lekcję. A dzisiejsza lekcja jest dla klasy, grupy klas drugiej i trzeciej. Słuchajcie, ostatnio oczywiście kontynuujemy pracę z naszym podręcznikiem w ręce. Ostatnio wspominałem Wam, zakończyłem nasze ostatnie spotkanie, mówiąc o takiej ciekawej opowieści Jezusa Chrystusa, w której opierał się on o przykład, o obraz figowca, drzewa figowego, które po propozycji czy sugestii właściciela, żeby to wyciąć, ponieważ było to drzewo, które nie dawało żadnych owoców, yy, zajmujący się danym terenem, ponieważ ten figowiec w opowieści Jezusa, kiedy opowiada ją swoim słuchaczom, swoim yy, uczniom, ten figowiec rósł na terenie, na terenie yy, winnicy. Człowiek zajmujący się winnicą mówi do właściciela, mówi: słuchajcie, może nie wyrzucajmy na razie tego drzewa, nie wycinajmy go, nie wyrywajmy go z korzeniami, ale ja zadbam o to, jakby obłożę go nawozem, zadbam, dołożę wszelkich koniecznych <clears throat> tutaj jakichś zabiegów, aby to drzewo odżyło i dało owoce. Opowiadałem wam o tym, żeby, żeby przypomnieć, jak Pan Jezus w tej formie właśnie, pod tą, pod tą postacią, pod tym obrazem figowca, mówi o stosunku Boga do nas, czyli tego Boga, który nawet nam, kiedy my coś zawalamy w życiu, czy na przykład nie przynosimy w cudzysłowie tych dobrych owoców, czyli nie robimy często tego, co do nas należy. No każdy, niezależnie od wieku, czy będzie mały, czy dorosły, czy starszy jak ja, czasem w czymś zawala. A Pan Bóg ma taką wobec nas ogromną cierpliwość. I o tym opowiadała właśnie ta historia o figowcu. Jaki jest Bóg tak naprawdę, kiedy nawet mamy w pamięci, myślimy o tej historii o figowcu, która oczywiście znajduje się w Piśmie Świętym. Ja zawsze mam Pismo Święte, czyli Biblię pod ręką, ponieważ pamiętamy, że jest to dla nas fundamentalny, czyli taki główny, podstawowy, podstawowa książka, do której się odnosimy, ponieważ jest to Słowo Boże.
W Biblii mamy wiele takich historii, w których, które, w których, w których są właśnie takie zawarte różne prawdy, które są przekazane w takich różnych opowiadaniach. Uwaga, takie historie, takie, w których ukazywane są pewne prawdy w jakiejś tam historyjce, tak jak ta, ta, ta o figowcu, nazywamy podobieństwami. Zapamiętajmy to słowo. Te historie w Biblii, zarówno w Nowym Testamencie, czyli to, czyli te historie, które opowiadał Pan Jezus, jak i wcześniej w Starym Testamencie, czy jakby w pierwszej tej części, tej części Pisma Świętego, które opowiadają o, o różnych rzeczach, mają uczyć poprzez jakieś tam obrazy, o które się opowiada, nazywamy podobieństwami. I uczą nas one o czym przede wszystkim? Jaki jest Bóg? W tym figowcu już dowiedzieliśmy się, że Bóg jest wobec nas bardzo cierpliwy. Ale skoro jest cierpliwy, to jaki jest Bóg? Pomyślcie. Bóg na pewno jest dobry. Cierpliwy? Powiedzieliśmy na pewno. Cierpliwy dlaczego? Bo Bóg kocha ludzi. A skoro kocha, i w tej historii o figowcu usłyszeliśmy, że chce, wyraża swoją troskę, aby ludzie w jakiś tam sposób pozbierali się w trudnej sytuacji, to Bóg, możemy powiedzieć także, że troszczy się o ludzi. Ja mam teraz do was prośbę. Weźcie sobie w rękę kartkę papieru, tak jak ja tu wziąłem. Podzielcie ją na cztery. Ponumerujcie. Raz, dwa, trzy, cztery. Zobaczcie, ja wezmę sobie kartkę i pokażę wam szybciutko, o co mi chodzi. Kartkę tę ja sam dzielę na cztery takie fragmenty, cztery jakby prostokąty. No nie wyszły mi one idealnie równe, ale wy pewnie zrobiliście to lepiej. Chodzi mi o coś takiego. I w każdym z tych prostokątów, czy na każdym z tych pól napiszcie u góry. Bóg jest dobry. Bóg jest cierpliwy. Bóg kocha ludzi. Bóg troszczy się o ludzi. Jeszcze raz powtarzam. Tu napiszcie sobie, tylko nie kulfonami wielkimi, małymi literkami. Bóg jest dobry. Bóg jest cierpliwy. Bóg kocha ludzi. Bóg troszczy się o ludzi. I kiedy to napiszecie, to drugim krokiem, drugą rzeczą, o którą was bardzo serdecznie proszę, to narysujcie sobie jakąś historię. Pomyślcie, bo to nie będzie takie łatwe na przykład. Narysujcie sobie jakiś obrazek tutaj, który mówi o tym, że Bóg jest dobry. Zastanówcie się, co może wyrazić to, że Bóg jest dobry. Pomyślcie sobie.
Ale moja prośba jeszcze jest bardziej trudna. Pomyślcie o jakimś wydarzeniu z waszego życia, wokół was, w szkole, w domu, gdziekolwiek, które według was, uwaga, według was wyraża, że Bóg jest dobry. Podam wam przykład. Ja jestem głęboko przekonany na przykład, że jest takim dowodem dobroci Bożej to, że macie na przykład wspaniałych rodziców. To jest dobroć Boża. To, że jesteście zdrowi. To, że możecie chodzić do szkoły. To, że jesteście fajnymi dzieciakami. To są dowody tego, że Bóg jest dobry. Bo Bóg jest cierpliwy. Oj, tu byłoby sporo takich rzeczy do narysowania. Cały czas z waszego, z waszego życia. Słuchajcie, narysujcie tu taką historyjkę, która według was z waszego życia wymaga cierpliwości Pana Boga wobec was. Nic nie sugeruję. Bóg kocha ludzi. Wiecie, też historyjkę proszę i też żebyście narysowali taką historyjkę, która was dotyczy. Ale myślę sobie tak, wiecie co, wiecie co jest dla mnie dowodem takim szczególnym, że Bóg kocha ludzi? Może was to zaskoczy. Dla mnie takim dowodem jest na to, że przede wszystkim daje nam życie. I dwa, w tym życiu, że daje nam na naszej drodze wokół nas naprawdę fajnych ludzi. Jak Bóg w szczególny sposób okazuje swoją miłość wobec, wobec nas? Przede wszystkim przez innych ludzi. To jest bardzo, bardzo bliskie temu, co było w pierwszej naszej, w pierwszym naszym prostokąciku, kiedy mówiłem wam, że Bóg jest dobry, bo tam mówiłem o rodzicach, braciach i tak dalej. Bo to są te pierwsze osoby, które nas kochają, które okazują miłość. Powiedziałem wam, że Bóg, trzecia, Bóg kocha ludzi, okazuje tę miłość najczęściej nam poprzez innych ludzi. Podobne są te dwa elementy, bo dobroć Boża, z dobroci Bożej wynika to, że On nas kocha. I ostatni element, czwarty, tak dobrze, czwarty, to był prostokąt, w którym prosiłbym was, żebyście narysowali też z waszego życia, że Bóg troszczy się o ludzi. Słuchajcie, troska ma zawsze wymiar konkretny. Chciałbym, żebyście narysowali. Pomyślcie, ja wiem, że może nie będzie łatwo wam od początku coś wymyślić, na początku coś wymyślić, ale znając was, wiem, że wy jesteście fajne, inteligentne dzieciaki. Pomyślcie, w jaki sposób Bóg troszczy się o ludzi.
Tak sobie pomyślałem. Jak można się o kogoś troszczyć, żeby się, żeby ten ktoś miał coraz więcej możliwości na przykład w życiu, żeby mógł się rozwijać? Czy przyszło wam do głowy kiedykolwiek, że takim dowodem troski Bożej o nas jest to, że wy możecie się uczyć chodzić do szkoły? Słuchajcie, ja często słyszałem od was samych, a że, znaczy głosy były dwa, o może tak. Kiedy mówiliśmy o nauczaniu zdalnym, prawda, że w tej chwili, no wy jeszcze klasa druga, trzecia właściwie rozpoczynacie ten proces, powolutku wejdziecie w to nauczanie zdalne, zdalne wasi koledzy z grup od czwartej klasy w górę już byli w nauczaniu zdalnym, ale bardzo często było tak mówione przez was samych, były dwie opinie towarzyszące temu nauczaniu zdalnemu. Z jednej strony, o jak to fajnie, bo zostaję w domu, nie muszę wcześniej wstawać, a druga, a że to jest to nie to samo co w szkole, bo muszę się, muszę tam przeglądać, kombinować, albo, uwaga, jedni i drudzy twierdzili, tak naprawdę nie zawsze się angażuję w to nauczanie zdalne. A wiecie, wiecie tak naprawdę o co mi chodzi? Zobaczcie, szkoła została nam dana jako taki dowód troski Bożej. Człowiek musi się uczyć, bo jest to dowód troski Bożej, ponieważ daje nam taką możliwość, żebyśmy coś ciekawego w życiu się nauczyli, coś użytecznego, co nam w życiu będzie potrzebne. Człowiek musi się powoli uczyć najpierw rzeczy prostych, potem coraz bardziej skomplikowanych, potem coraz bardziej wymagających, po to, żeby móc w końcu w życiu osiągnąć samodzielność i mieć ciekawe życie, ciekawy zawód i też dzięki temu środki do życia. Czy to w nauczaniu zdalnym, które jest wymagające. Nawet jeżeli nam się nie chce, nawet jeżeli czasem nie czujemy się tak naprawdę przypilnowani przez nauczyciela, musimy się uczyć. To jest też dowód troski Bożej w danej sytuacji. Przede wszystkim cała formacja, cała szkoła, uczenie się jest dowodem troski Bożej. Chociaż czasem nie widzimy to w takich kategoriach. Ale mogą być inne też elementy, że Bóg troszczy się o ludzi. Na przykład dowodem troski o człowieka, Boga jest na przykład, że niektóre osoby, będąc bardzo ciężko chorymi, odzyskały zdrowie. To jest też dowód troski człowieka o ludzi. Pomyślcie i narysujcie tutaj jeszcze raz cztery historyjki, tak jak mówiłem, cztery obrazki. Pierwszy. Bóg troszy, Bóg jest dobry, Bóg jest cierpliwy, Bóg kocha ludzi, Bóg troszczy się o ludzi. Takie cztery historyjki, które w ten sposób pokażą nam, jaki, jaki sposób może być właśnie Bóg. Dobra? I prośba taka moja jest, kiedy narysujecie te rysunki, zróbcie zdjęcia tym rysunkom i wyślijcie mi je M M S-em, telefonem na mój telefon. Wy, wasi rodzice. Ja wtedy będę mógł na przykład te wasze rysunki umieścić na profilu facebookowym parafii z zaznaczeniem, że to jest rysunek tego, tego, tego. Dlaczego? Bo wiecie co, wy macie czasem świetne pomysły. I myślę, że dobrze, żeby z tych pomysłów ludzie też korzystali.
A nie bez powodu powiedziałem wam o tym, że Pan Jezus uczył przez tak zwane podobieństwa. Zapamiętaliśmy, co to są podobieństwa, czyli przez pewne historie, pewne obrazy, które malowa-, maluje człowiekowi się, opowiadając historię w jego wyobraźni. Pan Jezus uczył pewnych prawd. Jeżeli wy zatem narysujecie fajne rysunki z waszego życia, jeszcze raz podkreślam, jakieś sceny, które wyrażają te cechy Boże, to kiedy mi prześlecie to yy, sfotografowane M M S-em na mój telefon, ja to umieszczę na profilu facebookowym parafii, to macie szansę postępować trochę jak Pan Jezus, nauczyć innych poprzez ten obrazek ważnych rzeczy. Możecie im pomóc tak samo w ich sprawach związanych z wiarą, zrozumieniem Pana Jezusa, Jego nauczania, zrozumieniem Ewangelii. A wiecie, przy okazji, kiedy mówimy o Panu Bogu, jaki On jest świetny, to przez moment też można by się zastanowić nad tym, jakimi my jesteśmy. Wiecie, co jest taką ogromną pierwszą cechą, nie najlepszą człowieka, nas też i was też, szczerze powiedziawszy, mnie też, niezależnie od wieku, że człowiek bardzo chętnie drugiego może, nad drugim będzie się wywyższał, będzie uważał, że ten drugi jest gorszy od niego. Wywyższać się to znaczy uważać się za lepszego niż drugi. Na lepszego, za lepszego niż ten, który jest obok mnie. Kiedy Pan Jezus, Pan Bóg, pokazując się w Panu Jezusie, mówi, jak jest dobry, jak jest cierpliwy, jak bardzo kocha ludzi, jak bardzo się o nich troszczy, to jednocześnie zobowiązuje ludzi do czego? Do tego, żeby oni, dziękując Panu Bogu za to, jaki jest świetny, potrafili mieć, mieć też podobny stosunek do innych ludzi obok siebie. Tak jak wy, do waszych kolegów, koleżanek, do waszego rodzeństwa, czy to starszego, czy młodszego. Pierwsza, przyjmować drugiego takim, jakim jest, ze spokojem. Nie wywyższać się. Nie wywyższać się znaczy, mówiąc krótko, nie poniżać go, nie wyśmiewać się z niego, nie uważać go za głuptasa, nie mówić mu o tym tak wprost, nie ranić go tak bardzo słowem. Skoro Pan Bóg jest wobec mnie tak fantastyczny, tak kapitalny, to zobowiązuje mnie tak samo do tego, żebym ja był choć odrobinę lepszy wobec innych. Wiecie, co też jest jedna cecha ludzka, która, która jest bardzo, bardzo ciekawa, o której Pan Jezus mówił. Nie wiem, czy pamiętacie taką, taką scenę w Ewangelii świętego Łukasza w szóstym rozdziale. Słuchajcie, weźcie Pismo Święte w rękę. Bardzo proszę. Jeżeli sami będziecie mieli problem, poproście wasze starsze rodzeństwo, jeśli macie albo rodziców, albo dziadków. Czasem dziadkowie mają więcej czasu.
Weźcie w rękę Pismo Święte, poszukajcie w Nowym Testamencie, poproście, żeby pomogli wam wasi rodzice czy starsi koledzy, przyjaciele, rodzice, bracia, ktokolwiek w tej chwili kombinuje, ale ktoś, kto wam pomoże. Żeby poszukali wam szóstego rozdziału Ewangelii według świętego Łukasza. Powiedzcie im, że szukacie Ewangelii według świętego Łukasza. I tam jest szósty rozdział. Poproście o znalezienie tego szóstego rozdziału i poszukajcie, poproście, aby przeczytali wam na głos, albo lepiej, o, przeczytajcie sami. Pod okiem, na głos, pod okiem jakiejś osoby starszej, która będzie mogła skorygować wasze czytanie. Przeczytajcie sobie z tego szóstego rozdziału wie, dwa wiersze. czterdziesty pierwszy i czterdziesty drugi. Poprosicie starszych, bardziej sprawnych w funkcjonowaniu z Pismem Świętym, żeby wam wskazali te wersety. Ale zobaczycie, szósty rozdział, one są zawsze, pamiętacie, zaznaczone większą szóstką, grubą w tym przypadku. I poszukacie zdania, które, które rozpoczyna się zaraz po cyferce czterdzieści jeden i czterdzieści dwa. Ja wam teraz po cichutku to przeczytam, ale żebyście sobie sami potem to przeczytali. Jest tak napisane. A dlaczego widzisz źdźbło w oku brata swego, a belki w oku własnym nie dostrzegasz? Albo jak powiesz bratu swemu, pozwól, że wyjmę źdźbło z oka twego, a oto belka jest w oku twoim. Obłudniku! Wyjmij najpierw belkę z oka swego, a wtedy przejrzysz, aby wyjąć źdźbło z oka brata swego. Słuchajcie, ja mam dla was drugie zadanie, trudne. Przeczytałem wam teraz to, o co was prosiłem, żebyście przeczytali w domu sami. I uwaga, moja prośba polega na czym? Kiedy przeczytacie te dwa wersety z Pisma Świętego, z Ewangelii według świętego Łukasza, spróbujcie porozmawiać z waszymi rodzicami albo dziadkami, co one znaczą. Zapytajcie ich, co oni wam powiedzą na temat znaczenia tych dwóch wierszy, tych dwóch wersetów. No bo jak to tak? Pan Jezus mówi, ach tam lepiej zobaczysz źdźbło, czyli kawałeczek jakby takiej słomki w oku czyimś, a nie widzisz swoim belki. No to trochę dziwne, prawda? No jak to? Ja mam w oku belkę? Widzieliście kogokolwiek z belką w oku? Podejrzewam, że chyba to już ten człowiek nie widziałby nic w życiu. Owszem, można zobaczyć w czyimś oku źdźbło. Na przykład kiedy biega się, wieje wiatr, a jesteśmy gdzieś w pobliżu jakichś łąk czy pól, to może nam coś, coś nam wpaść do oka. I czasem biegniemy do kogoś i go zobacz, czy coś mam w oku, albo pomóż mi wyjąć to, co mam w oku. No to jeszcze jest do przyjęcia. Ale belkę?
Mało tego, Pan Jezus mówi, dlaczego widzisz źdźbło w czyimś oku, a nie widzisz swoim belki? Jak to rozumieć? To jest drugie zadanie na dzisiaj. Pierwszym zadaniem było rysowanie. Drugim zadaniem jest moja prośba o to, żebyście przeczytali te dwa wiersze z Pisma Świętego i porozmawiali z waszymi rodzicami albo dziadkami, żeby wam to wyjaśnili. I teraz taka historia. Kiedy z nimi porozmawiacie, ja następną lekcję za tydzień dla klasy drugiej i trzeciej rozpocznę od wyjaśnienia tego, co ten fragment biblijny, o którego dyskusji, przedyskutowanie z waszymi dziadkami lub rodzicami was proszę, od tego zacznę. I ciekaw jestem, czy to, co powiem, będzie zgodne z tym, co usłyszycie od rodziców lub dziadków. Jestem przekonany, że tak, bo macie fajnych rodziców i fajnych dziadków, którzy doskonale znają tę przypowieść. Ale to będzie was troszeczkę zmuszało do porozmawiania z nimi na temat Pisma Świętego, a to jest też taka moja osobista prośba do waszych rodziców i dziadków, żeby wam pomogli w rozumieniu tego Pisma. I następne zajęcia rozpoczniemy od tego fragmentu, od wyjaśnienia sobie tej kwestii źdźbła w oku, czyli tej słomki, kawałka czegoś w oku i belki. Co to może znaczyć? Taki dziwny obraz, o którym opowiada Pan Jezus. Dobra? Czyli mamy ustalone, kochani, następną, pra- następną pracę dla was. Czyli macie, jeszcze raz powtarzam, do wykonania rysuneczki, prośba, ciach, sfotografujecie aparatem, prześlecie mi M M S-em na moje zdjęcie, na mój, na mój telefon. Ja umieszczę to na Facebooku parafii z imionami, kto co narysował i co przedstawia. I ostatnie zadanie, prośba, ogromna prośba z mojej strony, żeby z waszymi rodzicami lub dziadkami, albo ze starszym rodzeństwem, jeżeli będzie chciało wam pomóc, przedyskutować, porozmawiać, prosić o wyjaśnienie fragmentu z Ewangelii według świętego Łukasza z rozdziału szóstego, wiersze czterdziesty pierwszy, czterdziesty drugi. O źdźble i o belce. To tyle na dzisiaj, kochani. Serdecznie wam dziękuję. Mam nadzieję, że wszyscy dobrze się czujecie, że wasi rodzice, wy sami oczywiście, dziadkowie, cała wasza rodzina są wspaniale zdrowi w tym trudnym okresie. Ja o was wszystkich bardzo pamiętam w modlitwie i bardzo was serdecznie, wasze rodziny pozdrawiam i zobaczymy się, jeżeli Pan Bóg pozwoli, za tydzień. A ci, którzy będą w niedzielę w kościele, zobaczymy się z nimi w kościele. Pozdrawiam serdecznie. A teraz idę do tabletu, żeby wyłączyć go.